Yerba Mate Recenzje, witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku będę recenzował ostrokrzew, ale gujański. Będzie to nic innego jak Guayusa, Gajusa, różnie się na to mówi. Zioło, które pojawiło się już na moim kanale, o którym wspominałem, którego główną substancją aktywną jest również kofeina, które piją plemiona Ameryki Południowej, przygotowując Guayusę w ceremonii przedświtu, czyli w momencie, kiedy jest jeszcze noc, kobiety Indian nastawiają, można powiedzieć, kocioł z liśćmi Guayusy, wlewają do niego lodowatej wody i ta Guayusa powoli się zagrzewa, następnie przechodzi do wrzenia, przez chwilę się gotuje i wtedy jest gotowa do spożycia. Indianie spożywają ją, a następnie udają się na polowania. Ja taką wersję, można powiedzieć, ceremonii przedświtu, oczywiście zachodnią i bardzo mocno skróconą, również sobie przygotowuję. Guayusę w ilości około 3 łyżeczek na litr wody wlewam do garnka, woda jest zimna i nastawiam na najmniejszym gazie, zostawiam to od momentu zagotowania się, trzymam to około paru minut, tak żeby dobrze się to zagrzało, a następnie wypijam i z takiego litra wody, żebyście uzmysłowili sobie, jak długo to gotuję, powstaje mi około 3 szklanek naparu, który jest bardzo mocno pobudzający, który rzeczywiście polecam do takiej pracy, można powiedzieć, naukowej, kreatywnej, czy też nawet do pracy fizycznej, kiedy potrzebujecie bardzo mocno się pobudzić, jest to wskazane. Ja myślę, że zastosowanie takiej Guayusy może być bez problemu, na przykład podczas biegów 24 czy 48 godzinnych. Jeśli się interesujecie ultramaratonami, no to z pewnością warto pomyśleć o Guayusie w tym kierunku. Natomiast ja dzisiejszą Guayusę mam od sklepu pojerbani.pl. Jest to Guayusa od Pachamamy, która kosztuje w momencie nagrywania tego odcinka 18,90 za paczkę 100 gram lub 24,90 poza promocją za taką 100-gramową paczkę. Myślę, że jest to dobra cena, żeby zobaczyć, jak smakuje coś innego i z tego, co widziałem na stronie Pojerbanych, jest dużo wersji smakowych się pojawiło tej Guayusy. Co ciekawe, ta Guayusa tak około 1,5-2 lata temu pojawiła się w mainstreamie, można powiedzieć, sprzedażowym, na stronach sprzedających również yerbę. Wcześniej to było zioło, o którym gdzieś tam pisano na forach i było gdzieś tam dostępne, ale marketing tego zioła jakby nie ruszał. Teraz mamy również wersję smakowe. Ja Wam polecam wersję czystą. O smaku będę mówił za chwilkę, natomiast jeśli coś próbujecie pierwszy raz, starajcie się szukać czystych wersji po to, żeby żadne dodatki Wam nie zakłócały smaku czy też działania danego specyfiku. Guayusa ta jest organiczna, jest to krzew gujański.
Certyfikat jest PL Eco 02, więc respektowany w Unii Europejskiej, oznaczający rolnictwo spoza Unii Europejskiej. Sama Guayusa pochodzi z Ekwadoru, więc podobnie jak Guayusa, którą wcześniej recenzowałem. I tak jak wspomniałem, możecie ją dostać na poyerbani.pl. Przejdźmy w takim razie do oceny zapachu, ponieważ na opakowanie widzicie, nie ma za bardzo co tutaj powiedzieć. Odniesienie do matki natury, ponieważ mamy tutaj kobietę wąchającą jakiś kwiat. No nic więcej nie można powiedzieć. Opakowanie jest powleczone papierem po zewnętrznej stronie, po wewnętrznej stronie jest powleczone plastikiem. Przez co sama Guayusa jest bardzo dobrze zachowana. Guayusa ta pachnie bardzo słodko, bym powiedział. Jest to słodki zapach liści po prostu. Słodki zapach liści, tak jakbyście powąchali herbatę z każdego innego liścia, nawet drzewa europejskiego, chociażby herbata z liści morwy podobnie pachnie. Dodatkowo tutaj jeszcze czuć takie no, słodkie owoce. Słodko pachnie słodkimi owocami. To jest dość dziwne. Ale ten zapach słodkich owoców jest bardzo słaby, więc tutaj głównie jest to zapach wysuszonych liści, więc nie pozostaje nam nic innego jak zobaczyć, jak wygląda ta Guayusa, a później opowiedzieć nieco o jej smaku, działaniu, a także dlaczego nie stosuję jej zbyt często.
Ocenimy, jak wygląda Guayusa od Pachamamy. Najpierw jednak przypomnijmy, jak wyglądała Guayusa ze strony guayusa.pl, którą recenzowałem jakiś czas temu i do której recenzji link znajdziecie również w opisie tego filmu. Przypominam, Guayusa tutaj była nieekologiczna, niecertyfikowana w żaden sposób, natomiast obydwie pochodzą z Ekwadoru. I czy pomiędzy nimi są jakieś różnice? Przypominam, ta po prawej stronie jest starsza, ma już kilka miesięcy, natomiast tutaj mamy tą nowszą. No i jeśli chodzi o różnice w kolorach, to ta po prawej stronie jest nieco bladsza, ta po lewej od Pachamamy jest żywsza, natomiast ponieważ dzieli je tak duża różnica czasu, nie wiem, czy ten bledszy kolor po prawej stronie nie jest po prostu związany z tym, że ta Guayusa leżała, ponieważ ja Guayusy nie za bardzo lubię pić, wolę yerbę. O tym, dlaczego nie za bardzo wolę jej pić, dowiecie się za chwilkę. Natomiast wracając do samego porównania suszu, obydwie Guayusy są bez pyłu, pomiędzy nimi tutaj nie ma żadnej różnicy. Jeśli chodzi o różnobarwność, <laughs> można powiedzieć, liści, no to tutaj też pomiędzy nimi nie ma różnicy. Są zarówno listki brązowe, bardziej czarne, zielone, jasnozielone. No tutaj mamy naprawdę ten przekrój kolorystyczny bardzo duży.
Natomiast tutaj w tej Guayusie od Pachamamy mamy na pewno gałązki, których nie było w tej z Guayusa.pl. Więc te yerby tak się, Guayusy tak się prezentują. Jeśli bym je zmieszał, prawdopodobnie nie widziałbym pomiędzy nimi różnicy, co właśnie teraz zrobię. No i mamy teraz bardzo jednolity susz, więc tak naprawdę ja przypuszczam, że ta różnica koloru wynikała po prostu z tego, że ta Guayusa po prawej stronie, która była po prostu nieco starsza, natomiast tutaj mamy niedawno otworzoną paczkę, więc kolory są żywsze, natomiast tak jak widzieliście, jeśli chodzi o przekrój kolorystyczny, o stopień pylastości, no to to jest tak naprawdę, no nie rozpoznałbym tego produktu jednego od drugiego. Zobaczymy w takim razie, jak to będzie smakowało.
Swoją Guayusę już przygotowałem. Przygotowałem ją w sposób, o którym wcześniej mówiłem. Tak jak widzicie, otrzymuję bardzo czarny napar. To nawet nie jest kolor kawy, jest to po prostu czarny napar mocy, można powiedzieć, ponieważ pobudzenie po takiej szklance jest rzeczywiście mocne. Guayusę gotuję raz, nie zaparzam jej drugi raz, ponieważ jest ona po prostu niedobra, niesmaczna i już nie ma takiego mocnego działania. Co ciekawe, też południowoamerykańscy szamani wykorzystują Guayusę jako składnik ayahuaski. Między innymi właśnie po to, żeby nie zasnąć po <laughs> dodatkowych składnikach wchodzących dodatkowo w regionalne przepisy ayahuaski, ponieważ nie ma jednego sztywnego przepisu ayahuaski, to jest coś w rodzaju polskiego bigosu, każdy ma swój przepis. Jeśli chodzi o smak, to ta Guayusa bardziej mi smakuje niż poprzednia, z tego względu, że nie zawiera ona takich cierpkich posmaków i tutaj te nuty kakaowe, zbożowe i liściaste tworzą taką po prostu, no, tworzą taką stonowany, słodki napar, w którym najbardziej smak przeważa takich aromatów, można powiedzieć, kawowo-liściastych. Tak bym określił ten smak. Nie czuć tutaj kwaskowatości, nie czuć tutaj trawiastości i nie czuć takiego posmaku jak w poprzedniej Guayusie, który nie do końca mi pasował i ta Guayusa jest zdecydowanie lepsza, więc jeśli chcecie spróbować Guayusy, no to ja polecam tutaj od Pachamamy tą Guayusę. Natomiast jeśli chodzi o pobudzenie, no to pobudzenie jest tutaj dość mocne. Niestety nie znalazłem informacji, ile miligramów kofeiny się tutaj znajduje. Oczywiście pamiętajmy, że napary roślinne, które mają nas pobudzać, zawierają nie tylko kofeinę, zawierają również teobrominę, a także pozostałe substancje czynne. To są alkaloidy, które nas troszeczkę zatruwają, można powiedzieć, bo kofeina działa w taki sposób, że ona blokuje receptory odpowiadające za poczucie zmęczenia, natomiast pobudzają nas jeszcze inne rzeczy znajdujące się w naparach typu kawa, yerba mate i tak dalej.
Jeśli chodzi zaś o to pobudzenie, to jest ono dość mocne, utrzymuje się dość długo, umysł po nim jest klarowny i rzeczywiście można poczuć takie flow, więc jeśli ktoś potrafi się skupić i nie wykorzysta tego przypływu energii na przeglądanie memów i buszowanie po Facebooku, to rzeczywiście ta Guayusa może być przydatna w pracy. Natomiast dlaczego nie stosuję jej dość często? Ponieważ bardzo mocno działa diuretycznie i tutaj ultramaratończycy powinni mieć to na uwadze. Ja na przykład tą Guayusę piję od paru dni, ponieważ skończyła mi się yerba i zauważyłem, że na następny dzień po treningach, po bieganiu jestem tak mocno odwodniony, że to jest po prostu no przegięcie, wręcz aż boli mnie głowa z odwodnienia rano na następny dzień, więc można powiedzieć, że następuje taki lekki kac po Guayusie. Natomiast ja tutaj mówię o łączeniu takich biegów powyżej 20 km z około 3 szklankami takiej Guayusy i wybiegnięcie. No oczywiście piję w trakcie, natomiast jestem o wiele bardziej odwodniony, niż gdybym nie pił tej Guayusy przed. Więc mocno działa diuretycznie, po prostu mówiąc kolokwialnie, chodzi się po niej siusiu dość często, przez co może być na przykład nieakceptowana w biurze czy też w pracy, która wymaga, żeby jednak to siusiu robić rzadziej. Czy ja tą Guayusę po prostu zostawiam sobie na takie specjalne zastosowania. Nie stosuję jej zbyt często, natomiast zostawiam ją na specjalne przypadki i ta Guayusa od Pachamamy jest zdecydowanie lepsza niż ta, którą poprzednio recenzowałem, ponieważ tamta miała taki, no według mnie posmak jakiś taki dziwny, bliżej nieokreślony, ale tu może gdyby się posłużyć kołem smaków z kawy, to był tam taki posmak apteczny, można powiedzieć. Tutaj mamy ten smak dość gładki, stonowany, sam napar jest też dość gładki, więc jest zdecydowanie lepsza. Dajcie znać, czy piliście Guayusę, jakie macie po niej odczucia, czy też was odwadniała, czy na przykład wykorzystywaliście ją do wywoływania świadomych snów, ponieważ też można ją tak stosować. Ja świadomych snów po Guayusie nie zauważyłem. Raczej gdybyście chcieli to próbować, no to tuż przed snem szybko wypić i spróbować zasnąć, zanim ta kofeina zacznie działać. Macie około pół godziny do tego, żeby kofeina zawarta w Guayusie zaczęła działać, zresztą tak jak i każda inna kofeina, więc taka mała podpowiedź. Także dajcie znać w komentarzach i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!